Buongiorno!
Buongiorno!
Pozdrawiamy z dachu katedry w Mediolanie. A co, wdrapaliśmy się? Łatwo nie było, ale jesteśmy.
Ale poszło. Chcieliśmy złożyć Wam życzenia noworoczne z takiego innego fajnego miejsca. No to się nam udało, mam nadzieję. Kochani, przede wszystkim życzymy Wam bardzo dużo odwagi.
Tak.
Do czego?
Do, do spełniania marzeń. Proste. I to spełniania teraz, dzisiaj, nie jutro, nie później.
Marzeń i siebie, proste.
Nie odkładajcie nic.
Słuchajcie, nie, nie, te, nie w te skarpety te pieniądze, nie tam pod książki, ani do banków, tylko żyjcie pełną piersią. E, oczywiście tak jak lubicie, ale róbcie to teraz.
Róbcie dla siebie, róbcie coś dla kogoś.
Bardzo Was o to prosimy, tego Wam życzymy.
Tak, nie, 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 nie czekajcie na nic.
My robimy tak od jakiegoś czasu i dobrze nam z tym.
Jest naprawdę pięknie.
<laughs> Polecamy ten stan.
Tak, jest super.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Kochajcie się, bądźcie dla siebie dobrzy.
Słuchajcie, i nie wierzcie tym, którzy mówią, że tu Mediolan, że, że nudy, że to mało włoskie miasto. Nieprawda, nieprawda. Jest super.
Jest naprawdę całkiem, całkiem fajnie.
Jest wspaniale.
I jest ciepło.
Jest cieplutko.
Naprawdę. Buziaki.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Bawcie się dobrze dzisiaj w Sylwestra.
Ciao tutti. Wszystkiego dobrego.
Ciao tutti.
Pa!
Pa!